Część czwarta. Tajemnicze drzwi do nieśmiertelności. Tom postanowił przekroczyć próg domu starego lekarza, mimo niepokoju, jaki odczuwał. Drzwi skrzypnęły, gdy się otwierały, ujawniając pustą i zaniedbaną przestrzeń. Meble były przykryte kurzu, a powietrze zdawało się nasycone historią, której nikt nie chciał opowiedzieć. Wędrując po pustych korytarzach, Tom natrafił na zamknięte drzwi z pomieszczeniem, które wydawało się być gabinetem lekarza. Przy próbie otwarcia okazały się one zaskakująco otwarte. W środku znajdował się stary biurko pokryte nieczytelnymi notatkami, a na ścianie wisieli wytarte obrazy. Zdziwiony, odkrył tajemnicze drzwi w jednym z zakamarków gabinetu. Drzwi te prowadziły do starych piwnic, gdzie zakurzone regały pełne były starych, zakurzonych butelek. Jednak jedna butelka przyciągnęła jego uwagę. Była inna niż pozostałe. Zdawała się być źródłem tej niezwykłej, mrocznej energii, jaka panowała w miasteczku. Tom postanowił zbadać zawartość butelki. Gdy otworzył ją, z jej wnętrza wydobył się zapach starego papieru i przemyślanego alkoholu. W rękopisie na zielonym papierze odkrył opis nieśmiertelności oraz zaklęcia, które mogły być kluczem do ożywienia duchów przeszłości. Czy stare zaklęcie zawarte w tej butelce mogło być odpowiedzią na pytania, które nurtowały go od początku? Tom zaczął zdawać sobie sprawę, że ta opowieść o zapomnianym miasteczku przekracza granice zwykłego horroru i wprowadza go w świat nieznanego i przerażającego.